Cześć, jak Ci mija weekend? W trakcie jak nasze maszyny stoją u mechaników, razem z Konradem postanowiliśmy poćwiczyć jazdę w offroadzie. Poszliśmy na szkolenie ze szkołą EnduroFlow. Dlaczego EnduroFlow? Dlatego, że była opcja szkolenia na ich motocyklach. Lekkie maszyny ważące około 120-130 kg. A jak wiadomo, nauka w offroadzie na lekkim sprzęcie jest o wiele prostsza niż na ćwierćtonowych adventurach. W programie oprócz prawidłowej pozycji ciała było również jeżdżenie po bardzo zróżnicowanym terenie. Do tego jeszcze nauka wjeżdżania i wyjeżdżania z kolein, jeżdżenie po kamyczkach, szutrach, a nauka zawracania na wzniesieniach, a także zjeżdżania i wjeżdżania pod ogromne górki, pod które nawet na nogach byłoby ciężko wyjść. Jeśli chodzi o moje zdanie, szkolenie dało mi większą pewność i przede wszystkim podstawy do tego, jak tak naprawdę zachowywać się w terenie. Była również praktyczna nauka, jak pokonywać przeszkody poprzeczne i na co zwracać uwagę, jak wybierać tor jazdy. Największym atutem tego szkolenia był fakt, że grupy są małe. W naszym przypadku było to praktycznie szkolenie indywidualne, ponieważ były dwie osoby plus instruktor. Na szkoleniu można było usłyszeć i poćwiczyć praktyczne rzeczy, o których nie mówią nawet internetowi influencerzy kreujących się na YouTube'owych guru jazdy przygodowej. Osobiście szkolenie polecam każdemu, kto jest początkujący lub chce poprawić swoje umiejętności jazdy w terenie. Oprócz nowych umiejętności, to co ja wyniosłem z tego szkolenia, to przekonanie, że wiem, że moim ćwierćtonowym adventurem nie będę się pchał w aż taki teren, a to, po czym jeździliśmy, podobno wcale nie było naprawdę trudnym terenem. A to, co na początku na papierze nie wyglądało zbyt ambitnie, jako 3 godziny szkolenia, naprawdę daje wycisk i po dwóch zaczynasz się zastanawiać, ile jeszcze do końca. Okazuje się, że do jazdy w offroadzie trzeba mieć kondycję maratończyka i moc trójboisty siłowego. Albo bardzo dobrą technikę, co przychodzi z czasem. Dzięki, to tyle na dzisiaj. Do usłyszenia.